Hello, kochani. Kiedyś mi kolega w pracy męczył tyłek. Nie tak. Yy, rozkładałem szyny do palenia i ten, i kolega się ze mnie mówił, a co to jest, prościzna, że on by to zrobił lepiej ode mnie. Oczywiście nie był, nie był operatorem, tam palił szynę. Mówi, o, bez problemu tak zrobi jak ja. Co to jest? Prościzna. No to, no to w końcu daję mu tego fuksa, masz, pokaż. Zobaczymy, czy zrobisz to lepiej ode mnie. No i co? Wchodzi na maszynę i próbuje <laughs> złapać szynę i chyba się z dziesięć minut męczył, żeby złapać jedną szynę i położyć do palenia. I wychodzi i mówi, no faktycznie, patrząc się, wydaje się takie proste, ale jak się już wejdzie na tę maszynę, jest całkiem inna bajka. <laughs> No niestety, tak kochani jest. Patrzysz, wydaje ci się, że to jest prościutkie. Wchodzisz na maszynę, czarna magia. Już nie wydaje się już takie proste. Także tak sprawa wygląda. Praktyka robi swoje. Cześć!